trzynaście, witajcie dzisiaj na moim kanale z części drugiej testowań skinów. Właśnie sobie dzisiaj kupię nowego, ale wiemy, jak on atakuje. No to jest ten sam oczywiście. Jak ten. Jak ten. Tylko że inne kolory. Mi się ten bardziej podoba oczywiście. I, ale on też jest spoko, ten normalny. A on tak przybiera nóżkami. Dobra, czyli oczywiście lecimy od skinów. Pierwszy to jest do Colta oczywiście. Mroczny Anioł Colt. Właśnie tak. Dziękuję wam za aż trzysta wyświetleń w, dzie- w dwadzieścia godzin. Dziękuję wam za to, a my już odblokowujemy Mrocznego Anioła Colta. I emotikonkę oczywiście do niego. Nie wiem, wszystkie tutaj oczywiście skiny. Sobie ustawmy tutaj. Czekaj, czu, czekajcie, co to jest? Co to jest? Ej, fajna emotka. Jeszcze raz. Ej no, a tutaj, czekaj. Uuu, pff. Ale my sobie ją ustawimy oczywiście. Wybierz. Uuu, on będzie oczywiście za free. Sobie przetestujmy go. No, bardzo fajny ekran wczytywania. No, już tutaj mamy oczywiście inne skiny. Jak on atakuje? Eee, gites. Ani razu mnie nie trafiłeś, Liko. Właśnie tego skina też będziemy testować. Bo mi się wydaje bardzo fajny. Oj, ja, jak on mnie trafił. Dobra. Zabity. Dobra. Przetestujmy sobie tą emotkę. Szkoda, że ona, ona się nie rusza. Ajajaj. Dostaniemy minus dwadzieścia? Tak. Z. No trudno. Bardzo fajny skin. Lecimy do puku. Aha. Dobra. I to jest właśnie taki nowy gość. Monitorowany Poco. Zakupmy sobie go. Mi się jakoś zwykle nie podoba. Znaczy no, jest git, jest okej. Może być, nie jest, nie jest zły.
Ej, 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 ej. Dobra. Zagrajmy sobie. Może, może, może. Może nie musi, ale może, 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 może. A trochę tego, trochę tamtego. Kraj. Dobra, przetestujmy, jak on atakuje. Jak gdzieś tutaj sobie dajmy. Puk. Aha. Dobra. Ja chcę tylko... A masz... Co jest? Aha, no okej, jest. Po prostu takie ma złe te emotkę. Nawet spoko, spoko. Lecimy dalej. Tutaj na Majka ktoś jest? A nie, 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 tutaj nie było żadnego. Oczywiście ośmiu bit ma nowego skina antywirusowej ośmiobitowiec. Zakupmy sobie go. Legendarna skóreczka. Chiński nowy rok. Oczywiście ten emoteczki. Przetestujmy sobie go. Czemu nie? Pewnie atakuje tak jak ten y, wirus ośmiobitowiec, ale ciekawe, jaki ma ten animację zabijania. No, strzela tak jak. No, oczywiście te, no. Inne kolorki, wszystko. Dobra. A K O! Chodźcie. Ej, dobra, ej, minus pi- Aha, czyli jego zła animacja to to jest, że się rozpata na kawałeczki, okej. Nawet fajnie. Pół. Dobra. Nawet fajny ten ośmiobitowiec. Tik miał nowe jakieś? Nie, czemu ja zawsze myślę, że... Aha, jeszcze jest ten, laleczka Jessie. dwadzieścia dziewięć gemów tylko. Dobra, cena nawet fajna. Przetestujmy ją. Nawet trochę przerażająco, jak to myślę. Właśnie na, wczor na wczorajszym odcinku było już jest aż piętnaście łapek. No to Dobrze. E, no, zrobiliście rekord. No to mi, jeśli macie jakieś mity, to podawajcie w komentarzach. Bo w tamtym filmiku były włączone. Aha, dobra, dobra, pyk. No. Nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło. No ja i tak nie grałem, nic. To są zwyczajne te yy, animacje. I Rico miał nowego skina. Finałowy boss Rico. No, nawet jest fajny. Mi się jakoś podoba. No i emoteczka. No oczywiście taką animację. I płonący ogień. Przetestujmy sobie Ricocheta. No, Ricocheta, jak to ten. To był tam z tego yy, no, pff, ekranu czytywania. Tak jak w Fortnite. Jeśli chcecie odcinek z Fortnite'a, może nawet dzisiaj. Jeśli dzisiaj wbijecie. Dzisiaj, dzisiaj, tak jak, tak jak wczoraj, tak jak wczoraj. Yy, wbijecie yy, ten no. Ile by to mogło być tych łapeczek? Dobra. Zrobiłem gościa. Yy, to jak tutaj będzie dziesięć łapeczek w górę. Dzisiaj, dzisiaj, tak jak wczoraj. Bo wiem, że umiecie, tylko musicie chcieć. Jak umiecie, to musicie po prostu chcieć. O ja pierdzielę. Nie, bo on mi przeskoczy to. Aha. On się zamienił tymi broniami. Chyba, że tak. Uuu. Się. Aha, czyli pewnie jego tam to to jest. Wiecie, no. Że mu wypadają to kule, te kuleczki i coś tam. Coś w tym stylu. Kto ma nowego jeszcze skina? Karl? Nie. Jak Karl? Że Jackie! Nie. Też nie. Gaz na pewno nie, bo? No, no, no. Czemu ja sprawdzam tak po kolei? Aha! Stu, Santa Stu. Santa Stu oczywiście. Wielki wór. No, kupmy sobie go. Uuu, Fajny, fajny, fajny gość. Mam na nim dużo pucharków. Sobie zagrajmy, będziemy sobie grać to. No. Czemu nie, czemu nie? Nawet będzie spoko. What? Dobra. Jerat. Tak to cię bawi. No, Mico sobie przeskoczył. A ja nie. Czemu on strzela? Aha, macie prezenty. <laughs> Macie prezenty. Dobra. Kolejnego zabiliśmy. Fajny, fajny, fajny. Aha, i on lata tym takim, aha. Cześć! Nie mam Wi-Fi, ja się kręcę. Pum, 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 pum. Jeszcze ani razu nie zginąłem. Eee! Kurde! Dobra, robimy ich. Ja mam tą emotkę nawet w prawdziwym brawlu. Dobra, yy, fajny skin. Santa Stu. Nawet to nawet fajny. Samotno. Kogo tu mamy kolejnego? Piper! Taki, mi się nie podoba ten skin. No bo jakiś taki dziwny. Niosąca flagę Piper. Zobaczcie, co to jest. Dyn, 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 dyn. Jakieś wigibasy. Sprawdźmy sobie ją. Come get it. Dobra, trudno. Lecimy dalej. Zobaczmy. A, pum, pum. Dobra. Czym? Aha, takimi ptaszkami.
O! Mhm. Dobra, nie. Jakoś to nie będzie za fajna gierka. No dobra, przegraliśmy. Zobaczmy. A, obrażona. Nie chcę widzieć jej tańca. Jest lepsza. Dobra. Następny skin to jest Frank. I to dwa skiny. Ale oni ataku- one atakują tak samo te skiny. Tylko że ten jest czerwony, ten jest niebieski. Dobra, czerwonego. Mi się bardziej podoba. Hi, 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 hi. Śmiej się, śmiej. Aha, to jest takie coś. No, konfet, konfetti, jak nie konfetti. Zbiorę klejnotów pięć na pięć. No właśnie, taki tryb będzie. Mm. Zaczynamy sobie giereczkę. What? Czyli tak to dziwnie wygląda. Zobaczymy, jak atakuje. Jak atakuje? A masz pum, pum. Ja pół, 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 pół. Wiem. Nie umiem grać Frankiem. Ktoś tu umie grać Piperką. Dobra. Yy, on jest właśnie fajny spray. Tylko, yy, no właśnie, ja jeszcze nikogo nie zabiłem. I chcę zobaczyć, jaki ma ten. Abra Games, weź mi tutaj. Nie nabijajcie się z oglądam Abra Games. Tylko po prostu, no. Ja lubię go oglądać z tego. Okej. Po prostu z tego Stumblesa. Trzeba mieć dwadzieścia? Aha, no to okej. Okay. Ja, dajcie mi. Dajcie mi. Dajcie mi. Pum. Dobra, trudno zostać. Masz, a masz, a masz. Dobra. Pół, pół, pół. A, no to, to, to dupa, no. Dupa, nie zwycięstwo. Teraz uciekajcie. Pół, pół. Pół. Aha, taka jest. Dobra, dobra. Może nie za fajnie ten. Ale może nie za bardzo gram tym.
Frankiem, ale... Powiedzcie, że fajnie. Jak to wygląda Bambik dwa jeden siedem. Ktoś się tak nazywa. Złoty smok? Ja? What? sto dziesięć. Czemu ja tutaj mam tego gościa? Ja. Dobra. Jacy są jeszcze? Nie. Edgar nie ma, nie, nie ma, nie. Nani? Yy, nie, też nie ma. Jak to możliwe? Aha, on ma tylko koletka, którą wczoraj odblokowaliśmy. Co? I to. Dobra, przetestujmy se. Chociaż nie podoba mi się za bardzo ten skin. Piksu. Kolet. Czym ona atakuje? Aha, herbatą, dobra, herbatą, dobra. Jeśli się mylę, to poprawcie mnie w, w komentarzach. Ja pierdzielę. Co ja zrobiłem? Zadymiarze stracą klejnoty swoje, stracą swoje klejnoty, gdy zostaną pokonani. No, kto tego nie wiedział. Pu, pu, pu. Aha. Dobra. Hop, co dobre jest spoko. Dobra. Pup, pup, pup. Ej, dobra, mam ulta. Ona tylko zadaje tysiąc, nawet jak jest na tym. Na maksymalnej mocy. Star drop. Chodź, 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 pum. Dobra. Za chwilę mam ten hiperdoładowanko. Tu koletki. Dobra. O, nam tutaj rzuci. My nie chcemy. My nie chcemy takiego czegoś. siedemnaście mam cube'ów. Dobra, pa. Pum. Pum. Dobra. Zabity, zabity, zabity. Nie, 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 nie. Dobra. Ja pierdzielę. Ja głupi jestem. Ja cię.
Hmm. Przeze mnie. Wszystko przeze mnie. Pum, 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 pum. Zbieraj! Idźcie, przynajmniej zobaczymy, jakie tam jest. Dwa. A. Kotomir, Kotomir, Kotomir. <laughs> Kotomir mi polo. I pomalowała, pomalowała wąsem. Tak mówię, gościu. Co jeszcze? Może ten sobie w katalogu zobaczymy. dziewiętnaście minut. Doganiami. Do dzieła. Dobra. Jeszcze nie mamy, jeszcze czterech nie przetestowaliśmy. Pokażcie to jaki dobra bokser Kit, złota łapa. Dobra, no co jeszcze? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Dobra. A, morderczy kieł. Jeszcze jest do przetestowania. Dobra. Co jeszcze? Wszystko? Aha! Otis! To znaczy, to sobie kupmy tego Otisa i go od razu przetestujemy. Dobra. I tego. Morderczego kieła. Napiszcie, czy też tak umiecie. Kurde, wyginać się. Wyginam śmiało cię, wyginam śmiało cię. Dobra. Gdzie jest tu Otis? Otis, dajcie mi Otisa, dajcie mi Otisa. W Otis, a jeszcze jakieś są do przetestowania w ogóle? O, jeszcze jeden. No to jest L rozgrzewający. El Primo. Jeszcze mamy kreskówkowego Spajka, który, do którego dojdziemy za chwilę. Batalia teraz. pięć na pięć. Uj, jeśli chcecie jakiegoś vloga, dawaj, wyciskajcie tutaj pięć łapek w górę. Albo yy, takie ten, yy, do was wyzwanie. Jedno wyświetlenie w minutę. <laughs> To nagrywam yy, odcinek teraz. Dzisiaj. Pum, pum, pum. Dobra. Nie! Oczywiście vloga wtedy nagram.
Jeden ten. Pum, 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 pum. <laughs> Co ja zrobiłem? Jaki ja głupi, żem jest? Co to za mapa w ogóle? Pum, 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 pum. Dobra! Zabiłem gościa. Pum, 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 pum. Przykleiła się do kogoś? A nie, no to, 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 to jest dupa. Aha, dwadzieścia winów? Pum, pum, pum. Pum. No nie! Czemu on w ogóle strzela? Aha, no tak, ja jeszcze nie sprawdziłem, czemu on strzela. A strzela. Kulka. Okej. Zwykłe kulki. Pum, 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 pum. Dostał! No. Aha, ale dobra. Zeta, Lipek trzynaście i gram z Zetą. Dobra, nie no. Patrzę. Uuu, pum. Dobra, zabity, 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 zabity. Nie! Nie! O ja pierdzielę. O ja cię kręcę. O ja cię, o ja cię. Porażka! Zobaczmy, jaki masz. O ja cię kręci. Czemu to jest kreskówkowy Spike? To jasnej cholery! E, dobra, teraz kiełek, kiełek, kieł, kiełek, a? Kieł, kiełek, kiełek. Dobra. Morderczy to jest to samo, co wściekły. Wściekły, morderczy. Dobra. Zobaczmy. Kit, kit. Kit, kit. I co jest w naszej drużynie dwóch kitów. Pum, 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 pum. Dobra, da. Chodź tu! Co on? Aha. Aha. O ja! No kurde, nie, no, nie, no, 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 nie. No się nie da, no. Dobra. Zabity gość. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Cho- chodź. Chodź. No kurde! Małe zgredki. Aha. Ach, ach.
Pum, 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 pum. Pum! Dobra, widzowie. Um, sorki za to, bo po prostu no... Mój tata do mnie dzwoni. Co no, musiałem odebrać, ale było, minęło. Dobra, co, co dalej było? Coś jeszcze? dwadzieścia pięć minut, ło! Chyba wam się tego nie będzie chciało. Ale nadszedł czas na ostatniego dzisiejszego skina. Kreskówkowy Spy. Ale dziwna animacja. Kreskówkowy Spy. Fajny sprayek i tak. A, niebieski król. Tak. Spy, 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 spy. Gdzie jest spy? Gdzie, gdzie jest spy? Spray. <laughs> Gramy! Gramy, nie gadamy! Dobra. Srebrny Mortis. A, a Chyra jakiś piękny, ale piękny. Piku mam pec. Piu, piu, piu. Gdbybil. Tak? Ha, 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 ha. Jesteś ty prokus. <laughs> Żartowałem tylko. Żartowałem. Żartowałem tylko. Żartowałem. No nie, no świetnie, świetnie, świetnie. Czemu on rzuca jeszcze raz? Trzeba sobie ulta nabić. To zobaczymy, jak, jakiego ma ulta. Dobra. I ładny. Pum, pum. Dobra. No nie, no kurde, dostanę minus tyle, ile mam. Pum. Ja cię kręcę, no co za gówno. Pum, pum, pum. Nie no. Do jasnej cholera. Ha, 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 ha. Teraz nie ma czasu. Pum. Dobra, dostał. Porażka. Minus trzydzieści jeden, czyli tyle, ile miałem. No to, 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 to. No fajnie, czternasta ranga, zero pucharów. No dobra, czyli kończymy ten filmik z kreskówką Spike'iem. Naura!